Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a to jest kolejny odcinek z Resident Evil 7. Podejście numer 3 do nagrania odcinka, ze względu na to, że zainstalowałem sobie kodek. Zainstalowałem sobie kodek, który miał mi wyciszać szumy, echo, tak dalej, od Nvidii, beta wersja. I w pewnym momencie zatrzymuje mi całkiem działanie mikrofonu, bo uważa mój głos za szum. Kurwa, nic dziwnego! <laughs> Ale wyłączyłem go teraz, żeby to nagrać już na spokojnie, dlatego że chcę to dzisiaj nagrać. Tym bardziej, że chciałbym pójść do fryzjera jeszcze. Wczoraj to nagrałem z myślą, dobra, zmontuję, będzie na dzisiaj zajebiście, będę musiał tylko ponagrywać sobie tak, żeby mieć na piątek, sobotę, niedzielę maksymalnie. No i wyszło, że no jednak kurwa nie. Bo jak wczoraj usiadłem do montażu, to kurwa 3/4 nagrania jest bez głosu. Więc co ja mam kurwa z tym zrobić? No nic innego jak zacząć odcinek jeszcze raz. Zaraz z tobą pogadam, daj mi chwilę. Bieraj wahadło. Tu coś było? Chyba nie. Tutaj. To się zamknie. Dobra, pogadajmy przez ten pieprzony telefon. Chyba że mnie ominęła tym razem ta przyjemność przez to, że stwierdziłem, że nie chce mi się. Dobra, no lecimy tu. Stawiamy na dzwona. Dawaj mi to. Biała głowa piesa. Wskakujemy tutaj. Lecimy do skrzynki. Zostawiamy to, czego nie będę potrzebować w tym momencie, czyli ciebie, ciebie, ciebie przestawię tu, ciebie. Zostawiam pozostałe przedmioty. Wykorzystamy od razu wszystko, co potrzebujemy. Nagram tyle, ile nagrałem za pierwszym razem, co nie? Bo jednak muszę to jakoś ograniczyć, żeby tutaj sobie ze wszystkim poradzić. A też nie chcę mieć sytuacji, w którym będę miał mieszany content z tym, co już znam i tym, czego jeszcze nie znam. Dobra, teraz trzeba odebrać ten telefon.
Siema.
Did my daddy give you a hard time?
That's your father?
No, troszeczkę.
He used to be.
I'm sorry, but he's dead now.
You just might be able to pull this off.
What? Pull what off?
There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house.
Okay.
I'll be in touch.
<laughs> Dobra. Spoko, odezwij się jeszcze. To już chyba czytaliśmy milion razy. To już mamy ogarnięte tam do jakiegoś stopnia. No i teraz lecimy po pozostałych szafeczkach. Evelyn. Aniołki, tutaj coś będzie. W sumie tej szafki nie sprawdzałem, trochę baseballu. Jestem to stara baba. Siema. Może do hobby tatusia. Jo. Nie mogę wejść do łazienki tak by the way. Dobra, mamy kasetę z Miją. Tak, przejdziemy sobie ten segment Mii zaraz. Niebieska głowa psa, zaraz ją pójdziemy sobie odłożyć. Zapowiadają burzę, ble, ble, ble. Tutaj coś będzie? Nie. Dobra, mamy to. Chociaż nie wiem, czy będę ich wszystkich niszczyć, bo to jednak nie wiem, do jakiego stopnia ma sens. Dobra, to trzeba ogarnąć sobie tą kasetę z Miją. To jest generalnie historia typu spierdalaj, spierdalaj, trzeba się ukryć. Więc może być zabawnie.
Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you.
No spoko, no nie możesz niczego od nas oczekiwać, ale jednak coś tam ogarniemy, prawda?
Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know.
There you are! You gave us quite a scare, young lady.
Dobra. I to jest znowu film interaktywny. By the way.
I can't let her catch me again.
Over here, Mommy.
I am sick and tired over being sick and tired of your bullshit, girl.
Dobra.
I need to hide. I need to hide.
Why?
Dobra, ukryliśmy się, teoretycznie. Musimy poczekać, aż ta babka sobie tutaj przejdzie.
What have I done to deserve this except open my home and feed you? Huh?
No i spoko. Widać jej cień i tak dalej, to jest masakracja.
I don't understand you at all. This is a gift.
No, musimy teraz tędy przejść, to jest po prostu też...
This house has seen more than you can imagine, and it knows.
Dobra, teraz tutaj czekamy.
Just don't understand? Or is it that you just don't care?
Przynajmniej tak mi się udało za pierwszym razem to przejść. Zaraz, może powinienem więcej słyszeć? Ale to jest po prostu <laughs> coś pokroju...
I know you and Zoe are plotting.
No czuję się po prostu, jakbym grał w Outlasta znowu, co nie?
I know you were...
Po tak długim czasie, więc...
Think I don't know what you want to do with that boy, Ethan?
Za pierwszym razem Outlasta, chociaż za drugim razem też się trochę tam cykam, więc... Za drugim, za trzecim. <laughs> Jeżeli jeszcze nie nagrałem do końca. A dzisiaj jest mój ostatni dzień urlopu, tak by the way. Nie chcę wam robić jumpscare'ów, dlatego tak się delikatnie bardziej staram, żeby to przejść. I to będzie mniej więcej historia do następnego tego. Safe rooma? Powinienem się teraz przytkać generalnie, żeby się wczuć w klimat po prostu tego, że ona może nas w każdym momencie usłyszeć. Ale nie jestem pewien, na ile chcę to zrobić. Ze względu na to, że jednak materiał, w którym człowiek siedzi, nie jest interesujący. Tym bardziej, że ja to robię czasami nieintencjonalnie, więc wolę chociaż jeden odcinek, w którym mogę już to zrobić tak na spokojnie.
I'll feed you to my babies and fertilize the garden with what was left. We open our home. We open our hearts. And what do you do?
Dobra.
Chyba sobie poszła, mam takie przynajmniej wrażenie. Teraz trzeba ułożyć tutaj pajączka, tylko... Jezus Maria, jaki ja z tym miałem problem. Za pierwszym, teraz będzie nieco łatwiej. Tak, wyszło. <laughs> Pajączka. Pajojająk. No i się przedzieramy przez to wszystko. Masakra to jest. I to jest dopiero 10 minut filmu. Nie wiem, ile mi to zajęło. Nie chce mi się nawet tego sprawdzać, bo sam nie lubię już oglądać tych odcinków, w których nie ma głosu w ogóle. Kiedyś się oglądało te...
She loves you. She wants us to be a family, goddammit.
Dobra, ona znowu tu jest.
You! You! All you have to do is accept her fucking gift!
No.
We love you! Why can't you see that? Embrace us! There are known unknowns here, and you are not paying fucking attention!
Dobra.
No, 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 no!
Dobra.
You don't fucking try to escape your share of the blame!
Zostaw mnie w spokoju, stara babo.
There's no way out of there, Missy!
Za pierwszym razem... Okej. To jest chyba Mia i ta. I teraz to stare babsko na nas biegnie.
Where do you think you're going?
No. Jestem ciekawy, skąd ta kaseta się tam pojawiła w ogóle w pokoju. To mnie bardzo interesuje. Skąd ta kaseta pierdolona się wzięła w tamtym pokoju? Ale dobra, do zniesienia, do zniesienia, prawda?
What did they do to you, Mia?
Nie mam zielonego pojęcia, co jej zrobili.
Bitch. Stand you? I don't. You are sorely putting I just don't understand? Or is it that you just all this? Your manners, my
Dobra. Nie chce mi się aż tam biec, żeby to zostawiać. Więc jak na razie robię to w taki sposób. Taki troszeczkę półintencjonalny. Żeby to już tu zostało. To próchło nadal tu leży. Ta babka. Zaraz. Pod tabem nie, pod fałką miałem mapę. Do łazienki, jeżeli możemy, to nie wchodźmy jeszcze. A, to są te schody na górę. Dobra, czyli została nam już tylko łazienka. Okej. Dobra, tu była moneczka. Coś jeszcze tu chyba było. Ciebie otworzyłem? Tak, ciebie otworzyłem. Sprawdziłem tu, tu, tu. Więc została nam już tylko wanna. Ona temu winna, ona temu winna. Pocałować go powinna. Dobra, i teraz będzie kolejne.
Ah!
Witam, dzień dobry, Arturek.
Heck of a thing, ain't it? Sure shit beats the hell out of dying.
Regeneruję sobie głowę, to jest po prostu już całkiem masakra. Ja wolałem Nemesisa.
My little girl has given us a... As you can see, the family is only part of her gift. Which in a word means, <laughs> you're fucked!
Dobra. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Uuu. Dobra, wyszło. Niech to się otworzy.
Who builds this shit?
Niech mnie nie złapie.
On mnie nie może złapać. 26 minut generalnie mi zajęło to wszystko. To, co teraz zrobimy za pierwszym. No zobaczę, ile mi zajmie za drugim, tak? Tutaj coś było. Ammunition. Tutaj... Przy kibelku nic nie było? Kuźwa, aż nie wierzę. Dobra, jakieś pastyleczki. Chemikalia. Więcej ammo. Kolejna roślinka. Jeszcze więcej ammo. Do tego pomieszczenia jeszcze nie wejdę. Nic tu więcej nie było? Widzę tutaj popielniczka, tak dalej, piwerko wleciało. Żadnego telewizora to nie wiem, co się kurwa ktoś patrzył. Dobra, mamy to. Robale, to nie za bardzo mnie interesuje. Tutaj nic, tutaj wygląda jak rysunek dziecka. BBB. A, dobra, tam jest coś jeszcze. Te suplementy nam wyostrzają zmysły, powiedzmy, do jakiegoś tam stopnia.
What the?
Dobra. Teraz apteczka się przyda, jak najbardziej. Dobra, teraz to poszło dużo bardziej dynamicznie niż za moim pierwszym razem. Ta potyczka z tym stworem. Po raz pierwszy. Po raz drugi i sprzedane. <laughs> Okej. I tutaj jesteśmy w miejscu, w którym zakończyłem poprzedni odcinek. 18 minut. Za pierwszym razem tutaj zakończyłem. Nie wiem, czy powinienem tutaj kończyć. Czy nie powinienem tutaj kończyć? Nie mam żadnego wytrycha.
Dobra, ale to na pewno idzie na przechowanie. To idzie na przechowanie. Ty idziesz na przechowanie. Ty nie wiem, dlaczego jesteś tam, a nie tu. Jeżeli będę miał strzelbę... No jeszcze strzelby nie mam. To to też idzie na przechowanie. Mamy 3 ziela, jedna chemikalia. Dobra, wezmę te chemikalia, zrobię sobie jeszcze jedną apteczkę. Tak by the way. No. I mamy wciąż miejsca w ekwipunku, jesteśmy przygotowani. Droga Courtney, te sukinsyny mnie szukają, ale może ta wiadomość umożliwi ci ucieczkę. Aby uciec, musisz znaleźć rzeźbę w kształcie psich głów. Jedną z głów widziałem w podziemnych prosektorium. Weź ją, to klucz do wyjścia. Na czym polega prosektorium? To jest miejsce do autopsji ciała. Jeżeli się nie... Prosektorium... Jeżeli się nie mylę, bo to nie jest krematorium, czyli do spalania ciała. Prosektorium to było miejsce do przetrzymywania martwych ciał, czy coś takiego. Coś w ten deseń. Prosektorium mieliśmy na przykład, wydaje mi się, że w Residencie Evilu 2 w remake'u widać było mniej więcej, jak wygląda prosektorium. I jeżeli tutaj to mają coś takiego w domu, to są pierdolnięci. Coś ze mną nie tak. To pewnie to gówno, którym mnie karmią. Nie dam się zabić bez walki. Wezmę strzelbę z pokoju rekreacyjnego i sprawię, że pożałuję tego, co mi zrobili. Musisz stąd uciekać. Kocham cię, Courtney. Żegnaj, Travis. Okej. Tutaj coś było? Czy już zebrałem? Już zebrałem najwidoczniej. I zapiszmy odcinek. W tym momencie zakończę. Jak widzicie, godzina 26, teraz będzie jakaś godzinka 20, czyli 6 minut teoretycznie zaoszczędziliśmy, ale jednak te 6 minut to nie jest też tak dużo, które są potrzebne do zaoszczędzenia. Ale wiem, że jeżeli pójdę gdzieś dalej, to się za bardzo to rozwinie i nie będę wiedział, kiedy zakończyć odcinek. Więc dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym. Cześć i czołem, hej!